Cześć, z tej strony L P S Nassi i po tytule możecie się już dowiedzieć, że dzisiaj to będzie moja kolekcja pop L P S. L P S-ów nie będę pokazywać w kolejności od mojego najnowszego do ostatniego, ani od pierwszego do najnowszego. Będą one w kolejności losowej. Z góry przepraszam za odgłosy, które mogą być poza jakby nagraniem, dlatego, bo mój tata kosi trawę akurat ten moment, kiedy nagrywam, sobie wybrał. A więc zacznijmy. Pierwszym pet shopem jest to ta shorthairka. Ma ona znaczek L P S i posiada ona dziurkę. Niestety jest ona fejkiem, za którą wymieniłam się z moją siostrą za kilka niepopów. Następnym pet shopem będzie ten oto dog. Wygląda on następująco. Dorobiłam mu czapeczkę. Posiada on dziurkę i także jest podróbką. Następnym pet shopem jest to ten dog. Wygląda on w ten sposób. Posiada on dziurkę. Jest on oryginalny. Jeszcze <laughs> następnym pet shopem jest oto ta spanielka, która będzie niedługo moją maskotką kanału. Wygląda ona w ten sposób. Ma, ojeju, <laughs> ma szary magnes. Jest ona w stu procentach oryginalna. Następną figurką jest ta oto jamniczka, bezimienna, a więc możecie pisać jej imienia w komentarzach. Posiada ona dziurkę, jest ona oryginalna. Następną figurką jest to ten shorthairek. Mam go z wymianki. Wygląda on następująco. Ma znaczek L P S, dziurkę i jest on oryginalny. I moją ostatnią figurką jest to jeden z moich ulubionych pet shopów, czyli ta shorthairka Elwira. Wygląda ona tak. Posiada ona szary magnes. I to na tyle z mojej kolekcji L P S-ów popularnych. Nie mam ich zbyt dużo, ale chyba wystarczy, żeby mieć kanał, prawda? Co jakiś czas będą przybywać nowe figurki i <laughs> kolekcja będzie się powiększać. Dzięki za uwagę. Cześć!